Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy, arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy, arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy. Che Paraguái rasaharã, ndaipóri chéne mamove, che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ.
Witam Was wszystkich. Zrobimy sobie dzisiaj takiego króciaka coś śmiesznego. Coś śmiesznego. Drugi odcinek i już się ładnie hamak wygina pod uśmiech. Dobrze, ale co to jest? Żebyśmy zaczęli i żebyśmy ten dowcip zrozumieli, co jest właśnie w tym śmiesznego, jest konieczne, żebyśmy wiedzieli, co znaczy po hiszpańsku rico. Rico albo rica, rica, czyli to jest końcówka żeńska, a rico końcówka męska i te słowo ma 100 tysięcy różnych znaczeń. Może znaczyć bogaty, może znaczyć fajny, może znaczyć odjazdowy, może znaczyć giciarski, może znaczyć co byście tylko nie chcieli, same takie pozytywne rzeczy. I w Paragwaju są takie bułeczki i one właśnie wyglądają w ten sposób. To jest takie jedyne pieczywo, które mi smakuje, ichne typowo paragwajskie. I ono jest z mąki albo z kukurydzy, albo z manioki. I jak taka bułeczka się nazywa? Taka bułeczka się nazywa chipa. I są samochody takie objazdowe, taka sprzedaż objazdowa, albo są też osoby, które to sprzedają pieszo. No i oni ten swój towar reklamują w ten sposób. Rica chipa, chipa rica, w ten sposób. I pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda w środku. To jest takie ciasto, takie trochę grubsze, bardzo takie miękkie, bardzo takie fajne. Jeżeli ono jest świeże, jeszcze cieplutkie, to jest na pewno bardzo, bardzo dobre. Czyli jak będziecie w Paragwaju i będziecie słyszeli taki tekst reklamowy, Rica Chipa, to nie zdziwcie się. To jest bardzo dobra rzecz. Radzę spróbować i włożę Wam jeszcze pod ten film linki z TikToka. Jest kilka filmów takich nagranych właśnie z takim głosem sprzedającego, ale próbuję od dłuższego czasu zrobić Wam film taki z ulicy właśnie z taką reklamówką, ale ciężko mi jest właśnie znaleźć takich sprzedawców, bo oni są szybcy, biegli i ciężko ich znaleźć. Dobrze, kończmy to na dzisiaj. Ten odcinek coś śmiesznego i wpadajcie na Instagram, na TikToka mojego, zobaczcie te inne linki i na dzisiaj Was żegnam.